Na początku czerwca zakończył się gminny projekt edukacyjny Odlotowy Pruszków. Organizatorem była Szkoła Podstawowa nr 10 we współpracy z Pruszkowską Grupą Ogólnopolskiego Towarzystwa Ochrony Ptaków. Brały w nim udział wszystkie miejskie podstawówki.
Projekt realizowany był w pruszkowskich szkołach przez cały rok i tak naprawdę każda ze szkół bez zbytniego jęczenia, niechcenia zaangażowała się w realizację zadań. Było to na pewno wymagające i dla nauczycieli, i dla uczniów, bo dwa spacery ornitologiczne, bo wykonanie pracy konkursowej. Natomiast myślę, że dużym plusem było to, że przychodzili edukatorzy. Jak widziałam na filmiku prace, które szkoły przysyłały, ilość tego, jakość, uśmiech dzieci, które te prace wykonywały, myślę, że dla nich to była ogromna frajda. Z tego co wiem, to nawet dzieci trochę marudziły, że nie było śniegu, bo nie mogły tak długo, jakby chciały dokarmiać ptaków. Myślę, że ten projekt otworzył im też takie oczy na trzeci wymiar, na właśnie tak jak pan prezydent powiedział podczas zakończenia, podniesienie głowy w górę i obserwowanie naszej przestrzeni miejskiej, jeżeli chodzi o ptaki.
Dzieci się zaangażowały, nawet same później się dowiadywały i mówiły mi nowe ciekawostki na temat ptaków, więc bardzo się wciągnęły w ten projekt. Wyjście przebiegały naprawdę bardzo sprawnie, szukały wszędzie, zauważały, tu proszę pani, jest tutaj gniazdo, tu jest jakiś ptak, proszę pani, a co to? Więc były bardzo zaciekawione, bardzo zaangażowane w robienie projektu. My akurat robiliśmy karmniki. Były zaciekawione też tym, co do tych karmników wkładamy, jak te ptaki dokarmiamy, więc bardzo pozytywnie zostało to odebrane przez dzieci.
Dużą naukową wartość stanowił szczególnie jeden z elementów projektu – inwentaryzacja ptaków krukowatych w Pruszkowie.
Skupiliśmy się głównie na dwóch gatunkach, na sroce oraz wronie siwej. No i udało nam się zrealizować zadanie razem z dziećmi od jesieni jeszcze do wiosny. W okresie już lęgowym chodziliśmy, wyszukiwaliśmy gniazda. No jakby te dane zebrane, takie cenzusowe, te podstawowe dane zebrane razem z dziećmi pozwoliły ocenić tam populację obydwu gatunków gniazdującą w mieście. Wrony siwej na około 30-50 par, sroki dwa razy więcej, ponad 100 par.
Badania zostaną wykorzystane przez pruszkowski OTOP w szerszej pracy.
Powstaje oddolnie siłami tutaj członków, wolontariuszy, miłośników ptaków Pruszkowie Atlas Ptaków miasta.
Generalnie znamy rozmieszczenie i skład gatunkowy gatunków, które w mieście można spotkać, natomiast w trakcie inwentaryzacji skupiliśmy się tylko na ptakach krukowatych, ponieważ no, nie da się robić wszystkiego jednocześnie, a to była jedna z trudniejszych grup do szacowania.
Podczas uroczystości zakończenia projektu uczniom zostały wręczone symboliczne nagrody.
Nagrodą, którą otrzymały wszystkie szkoły, była tablica z tak naprawdę pracą dzieci, ponieważ na tej tablicy zostały umieszczone obserwacje ornitologiczne dzieci dotyczące inwentaryzacji ptaków krukowatych w Pruszkowie, więc ta praca jest efektem pracy wszystkich szkół. Do tego szkoły dostały jeszcze zmontowany filmik, no i nagrody za wytrwałość przez cały rok. Są to ufundowane przez prezydenta miasta Pruszkowa gry edukacyjne dla szkół.